Paula, wiesz, że Norbert przyjeżdża? Jedziemy zaraz na pole.
O, z tego tytułu bardzo się cieszę.
Dawno go nie widzieliśmy, nie?
Bardzo, dwa tygodnie to jest bardzo długo.
A ty dwa tygodnie go nie widziałaś? Ja to go dłużej nie widziałam.
No ja nie zdążyłam jeszcze tak naprawdę za bardzo <laughs> zauważyć, że go tak długo nie ma.
Urlop, zima. Po urlopie jedziemy, po zimie jedziemy zobaczyć, co się dzieje na polach u nas. Musimy już zamawiać środki na wiosnę, na chwasty yy, w rzepaku, więc musimy zrobić objazd. Paula, podliczasz, ile rzepaku mamy?
Tak, podliczam, ile mamy rzepaku.
Bo sam nie zdejmę, to wszyscy nie.
Jedziemy.
Bo, bo ta dziura nie widziałem. Dobra, na razie. Nie, Pauli?
Idzie, gumaki zakłada. Prowadzisz?
No to
Nie, prowadź, prowadź. Patrz, znowu klamkę urwali. Marcin, widziałeś? Widziałeś, że klamkę urwali? Kto urwał?
No nie wiem, no ostatnio Kamil tym jeździł, to nie wiem.
Nie chciałeś jechać z nami?
Co?
No ty?
Już się wyrwałeś.
No to ci pani kazała przecież.
A nie potrzebuję tego.
W końcu jesteś w tej hali. Ile tam można siedzieć?
Y,
Miesiąc czasu.
jest...
No jeszcze, jeszcze jedna
Y, po urlopie jesteśmy?
Po, po urlopie.
Norbert po urlopie?
Ja nie.
<laughs> Jak to nie? Ty nie?
Nie, nie żartuj, byłeś.
Marcin, ty to miałeś najdłuższy urlop z nas wszystkich.
Będę miał.
Ty to właściwie jesteś cały czas na urlop. <laughs> Ale będziesz miał kiedy?
W czerwcu chyba.
<laughs>
No w czerwcu okienko pomiędzy, ale ziemniaki są jeszcze.
Pomiędzy zabiegami, tak? Między jednym wjazdem a
Zabiegamy.
No, my właściwie teraz to jesteśmy już bez urlopu.
drugim.
Już teraz to jest robota na całego. Wczoraj był rano przymrozek, dzisiaj rano wstaliśmy, to było trzy, trzy na plusie, tak? Co?
Mówię, że pobrudzi samochód, a był umyty.
Powoli, powoli jedź.
O!
Trzy stopnie, śnieg się rozpuścił, nie ma śniegu właściwie. Prognozy są takie, że w internecie, że będzie sucha wiosna. Słyszałeś o tym?
Nie słyszałem. A to chwilę, na to chwilę jest dużo wilgot wody.
Ale, ale ja nie przyjmuję tego proroctwa. Ja przyjmuję, że będzie wilgoć, będzie wystarczająca ilość opadów i że ten rok będzie mokry. Już mamy dość suchych wiosen, prawda?
W tamtym roku była sucha wiosna i to już jest dość.
Prawda.
Także ogłaszamy, że w całej Polsce będzie wystarczająco, wystarczająca ilość wody i y, odpowiednia dla naszych roślin. Jedziemy zobaczyć, jak wyglądają rzepaki, bo y, właściwie całą zimę prawie żeśmy nie wchodzili na pole. Y, jesienią to, co żeśmy się rozpoznali, to różnie pola wyglądały. Część pól y, patrzyliśmy, że trzeba będzie powtarzać y, chwasty jednoliścienne, bo to już będzie...
Nie. Poprawki na dwuliścienne.
A jednoliścienne nic nie robimy.
Na, jed, na, jednych, na jednych polach haber, a na innych poprawki na habra i przytulię.
Y, planujemy dwa rozwiązania. Planujemy dwa rozwiązania. Jedno rozwiązanie to zrobić...
Tam gdzie przytulia,
Marcin czasami denerwuje. Mówi, że ma Norbert przedziałkę na głowie, no. <laughs> Jak on ma przedziałkę? On by chciał mieć, Marcin, taką przedziałkę na głowie.
Mar- Marcin zazdrości, bo jest prawie łysy.
No właśnie, chodź, zdejmij czapkę, Marcin. Zdejmij.
Nie odzywa się.
No ale wracając...
Ale już fajnie jest na polach, jak już jest zielono, nie? Ten śnieg zszedł i mi już brakowało tej zieleni.
Wracając do, do tematu, to y, właściwie planujemy dwa razy y, y, zrobić y, zabieg na rzepak, y, jedno tańsze rozwiązanie, tańszą wersję, tam gdzie nie ma przytuli.
tam gdzie, tam gdzie haber to produktem faworyt, a
Faworyt ile wyjdzie nas na hektar?
około sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych na H, no plus oczywiście koszt zabiegu, a paliwo idzie w dół, także koszty zabiegu to w ogóle będą, no w tym roku to będą prawie za darmo.
Tak jest. Tam gdzie przytulia,
<laughs> Żartowałam. I yy, inne pola, tam gdzie będzie przytulia.
przytulia produktem Corvetto. Koszt, koszt zabiegu rok temu był około stu trzydziestu, a w tym roku zobaczymy.
Corvetto to jest, no niestety mamy takie pola, pola gdzie przytuli, przytulia jest od lat, to już jest właściwie
Z tego tytułu, że mamy ziemniaki, to mamy też ręce związane. Nie możemy stosować produktu Nawigator z tytułu substancji aminoprawych.
ograniczoną ilość substancji mamy.
Tak.
Zobacz, jak dzi dzika zwierzyna poryła gdzieś.
Mhm.
Jesteśmy na pierwszym polu rzepaczanym, także idziemy zaraz zobaczyć, jak to wygląda. I jakie, czy widać, nie wiem, czy będzie widać, jakie chwasty są teraz, czy...
Zobaczymy.
Ale zwierzyna tam poryła, ja ci nie kręcę.
Ziemniaków jeszcze szukała.
Słuchajcie, wylądowaliśmy na pierwszym polu. To jest klasa gleby między cztery a pięć, <laughs> bardziej pod pięć. Bardzo późno siany rzepak. Norbert, przypomnij, którego sialiśmy rzepak?
A tutaj był dwudziesty szóstego sierpnia. Tutaj mamy właśnie, co mówiłem o tym haberku. Jest te pola
Haberki są bardzo ładne.
do poprawki, bo
Przeżyły. <laughs> No, rzepak nie jest... Yy...
zbóż siadły jakieś tam pojedyncze są sztuki, ale to tutaj mamy opóźniony siew, korzeń może nie jest idealny, książkowy, no ale będziemy walczyć, żeby, żeby był plon książkowy.
Żeby był książkowy. <laughs> Norbert, pierwszy wjazd jaki zrobimy, to zrobimy, wjedziemy kizerytem.
Tak. Później azot.
Kizerytu dajemy, co rok dajemy tyle samo.
No z tytułu, że mamy gleby słabsze brakiem magnezu, to wybieramy ten nawóz, żeby do, dostarczyć magnezu i siarki na rzepaki.
Siewką sypiemy kilogramów.
Około stu pięćdziesięciu kilogramów.
Zawsze dajemy sto pięćdziesiąt kilogramów, to jest
Do dwustu maksymalnie, ale z tytułu tych wyższych, o, wyższych kosztów schodzimy do stu pięćdziesięciu.
oszczędność. Zawsze dajemy, słuchajcie, dwieście do dwustu kilogramów. W tym roku damy sto pięćdziesiąt, troszeczkę e, schodzimy z kosztów. Nawozy są bardzo drogie. Też jaka była cena kizerytu? Po ile kupowaliśmy kizeryt?
Wy kupiliście jeszcze po tysiąc czterysta czy pięćset, a w tej chwili jest około dwóch czy powyżej dwóch.
Czyli jeszcze kupiliśmy w, w miarę cenie. Azotu już nam się nie udało kupić taniej, bo azoty kupowaliśmy po dwa pięćset, dwa sześćset.
Ale, ale chyba myślę, że około połowy kupiliście po te tysiąc czterysta, pięćset, tak?
<laughs> No nie połowy, jedną trzecią.
No załóżmy jedna trzecia.
<laughs> Słuchaj, rolnik to zawsze narzeka. Nie wiem, czy ty słyszałeś rolnika zadowolonego?
Tak? Nie, nie.
To chyba tylko...
Za mokro, za sucho. <laughs>
<laughs> To chyba tylko ja. W każdym bądź razie wyjeżdżamy najpierw kizerytem i w tym roku będziemy dawać sto pięćdziesiąt kilogramów. Rozsiewamy siewką. Siewka ciągnie, ciągnie John Deere i to jest trzysta trzydzieści sześć metrów szerokość robocza. Bo takie mamy ścieżki.
Tak jest. No i następnie w marcu azot. Dokładnie kiedy zobaczymy od warunków pogodowych.
Bo y, właściwie czekamy na rozporządzenie. Y, na razie nie ma rozporządzenia co do, co do wcześniejszych.
Wcześniej nie ma.
Y, na razie nic nie słychać, więc y, tak jak y,
Ale w tym, Agnieszka, z tytułu drogich nawozów będziemy to robić z głową, żeby też nie za wcześnie, żeby...
żeby nam nie wypłukało, żeby nam nie wyparowało.
Dokładnie.
Y, wiadomo, że zawsze y, najważniejsze jest dać, y, najważniejsze jest dla rośliny najwcześniej dać azot, żeby ta roślina y, nakarmiła się po, głodna po zimie.
Często wyjeżdżaliśmy w lutym z, z azotem, jak były jeszcze takie możliwości.
Rok temu, bo mo- można było rok temu.
Były takie możliwości, żeby ta roślina jak najszybciej pobrała, ale też jest ryzyko związane z tym właśnie, że zostanie wypłukane, że ten azot nam gdzieś ucieknie, a roślina nie pobierze go y, tyle, ile powinna i z drugą dawką trzeba po prostu szybciej potem wyruszyć.
Dokładnie.
W tym roku z racji tego, że y, nawozy są drogie, racjonalny wyjazd to będzie, kiedy już będziemy pewni, że nie będzie zimy, y, nie będzie deszczy,
Tak. Czy deszcze mogą być, tak, ale na twoich glebach nic się nie stanie.
ale, ale żeby było sucho,
Chodzi o temperatury, żeby nie przyszło znowu jakieś tam ochłodzenie, czy jakiś znowu śnieg.
żeby, nie, nie, żeby było wiadomo, że ten azot zostanie pobrany przez roślinę, to będzie optymalna...
W jak najwyższym stopniu, tak.
Yy, co w naj, jak najwyższym stopniu?
Żeby był wykorzystany
<laughs> W najwyższym stopniu, tak.
przez rośliny.
Czyli żeby był jak naj, najkorzystniej dany i optymalnie to będzie miesiąc, pewnie początek marca.
Dokładnie.
Będziemy jeszcze analizować na bieżąco, codziennie, jak będzie wyglądała temperatura, jak będzie wyglądała pogoda.
Prognozy tak pogodowe.
Czyli tak, pierwsze lecimy z kizerytem, może być przymarznięta ziemia, wtedy jest fajnie.
Kizerytem. No jeszcze w lutym myślę, że zrobimy to. Jak przymarznie, że tak jest.
Czekamy na przymrozki. I wtedy, no już sprzęt mamy gotowy. Marcin, gotowy sprzęt?
Gotowy.
Siewka jest gotowa, ciągnik jest gotowy, kizeryt jest w magazynie, więc z pierwszą, pierwsze. Na rzepak dajemy sto pięćdziesiąt, a na zboża?
Stówkę.
I na, zbo, i na zboża stówkę.
No mamy zboża żyto, pszenżyto także. To nie są zboża mocno wymagające.
Dobra, i, i potem i lecimy z azotem. Azot to jedziemy z pierwszą dawką, damy R S M.
R S M.
Yy, ale mamy też
Kwestia, kwestia też wjazdu w pole. Jakby nam się mocno opóźniło, to dają saletrze, bo mamy dostępną, działa szybciej azot.
mamy też i saletrę, jesteśmy przygotowani i mamy też mocznik zakupiony w tym roku
Mocznik tylko idzie pod ziemniaki i burak.
i buraka. Ale mocznik zakupiony w tym roku pierwszy raz taki, to będzie tak, takie doświadczenie, pylisty, krystaliczny właściwie, nie? Taki mały, pylisto-krystaliczny.
A nawet go nie widziałem u ciebie jeszcze.
Nie widziałeś go jeszcze?
Nie widziałem go.
Taki pył, no.
A mamy sprzęt, Marcin? Mamy sprzęt.
Jeszcze nie mamy sprzętu, chcemy wynająć gdzieś rozsiewacz belkowy do właśnie takich, takich nawozów sypkich, czy typu wapna, czy pylistych. Jak ktoś ma taką ofertę fajną, albo na przykład chce do nas przyjechać na pokazy taką, takim rozsiewaczem do nawozów, to serdecznie zapraszamy. To będzie nam potrzebny na koniec maja, nie? Ten rozsiewacz.
No w buraki to w kwietniu.
Koniec kwietnia?
No połowa, początek, kwestia pogody.
Na koniec kwietnia.
No połowa.
Myślisz, że tak, że damy radę?
Myślę, że no,
Dobra, czyli jak, jak taki sprzęt ktoś posiada, to zapraszamy w połowie, w połowie kwietnia do nas na pokazy.
musimy dać, nie Marcin?
To będzie fajnie, fajnie mogło wyglądać, bo chcemy pierwszy raz ten nawóz w ogóle użyć w gospodarstwie, bo to jest nawóz kupiony za granicą w bardzo atrakcyjnej cenie.
Tak.
Jeżeli to u nas wyjdzie, to będziemy Wam to pokazywać, reklamować i żebyście też się w takie tańsze nawozy i takie tańsze rozwiązania zaopatrzyli jak my. Czyli tak, mamy R S M, mamy saletrę i mamy mocznik. Nie mamy saletrzaka, prawda?
Nie.
Nie mamy. Dla, dlaczego nie kupiliśmy saletrzaka?
Nie mamy.
Nie ma takiej potrzeby.
To jest jedna z droższych form azotu, a nie ma potrzeby, tak.
Mamy saletrę, mamy R S M.
Mamy saletrę, także mam.
Zazwyczaj dajemy sto procent R S M-u, natomiast w tym roku w związku z tym, że też dostaliśmy gdzieś saletrę w dobrej cenie, były braki, nie było, więc kupiliśmy saletrę.
No i, by, i były braki R S M-u chwilowe, także
Czyli tak, kizeryt, potem azot i poprawka na chwasty.
saletra, poprawka na chwasty. No i później lecimy normalnie już.
Czyli tam, gdzie chabry y, dajemy y, ta, faworyta, tańsze rozwiązanie sześćdziesiąt złotych na hektar.
Faworyta,
Tam, gdzie jest przytulia, dajemy korwetę, to jest firmy od Corteva.
Corvetto, Corteva,
Przyjeżdża do nas sympatyczny Jacek Słowakiewicz, y, który nam tutaj właściwie ten środek zaproponował. To już jest drugi raz stosujemy ten i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego preparatu, ale to już jest cena, no wiadomo, wyższa, bo jest przytulia, około sto czterdzieści złotych na hektar wyjdzie nam, nie?
drugi rok. Dokładnie.
Y, środki kupiliśmy wszystkie u Ciebie. W Prokamie.
Kupi, kupimy jeszcze.
A co jeszcze kupimy? Faworytę.
No na wiosnę, tak?
A nie, no kupimy. Będziemy kupować.
<laughs> Także będziemy kupować.
Dużo będziemy kupować, to ja wiem o tym.
<laughs> Zaczyna się od nowa, także.
No. <laughs> Słuchajcie, i znowu tu jest mowa o żonie Norberta, bo już była kiedyś mowa. To żeśmy z Paulą doszły do wniosku, że Norbert jest fajny, ale jeszcze fajniejszą ma żonę Agatkę. Oczywiście pozdrawiamy Agatkę.
Pozdrawiam Agatkę.
Agatka, uwielbiamy Cię, przyjeżdżaj do nas czasami, a nie tylko Norberta wysyłasz.
Ja już zresztą ci mówiłam, że nie wysyłaj go samego, tylko zawsze przyjeżdżaj do nas z nim.
<laughs> Zapraszamy. Nie ma już śniegu. Naprawdę czuć dzisiaj wiosnę. No jest mokro, mokro, mokro. Zima, zima, zima. Wozy mamy. Środki zamówisz w Prokamie u Norberta. No i co? No i właściwie jesteśmy gotowi. Maszyny, sprzęt mamy przygotowany już na wyjazd w pole. Oby tylko zima nie przyszła, nie?
Ja by pogoda była.
No. Ty to, córcia, masz teraz głowę czym innym zaprzątnięte, nie?
<laughs>
Jutro masz obronę?
Nie, no, no tak.
Jutro masz obronę pracy inżynierskiej. Na pewno, na pewno zdasz, nie martw się.
Ale
Jaki masz, jaki, jaki masz temat?
nie, nie, nie zapeszamy. No, ziemniaku naszym.
<laughs> No, Paula ma temat o ziemniaku, Paula o ziemniaku wie wszystko, zresztą ona kocha ziemniaki, to jak ona ma nie zaliczyć. To by musiał być coś naprawdę bardzo y, y, źle nastawiony, żeby nie, nie, takiemu inżynierowi nie przepuścić.
Ale ja nie wyglądam jak inżynier.
<laughs> Jak to nie? Ty wyglądasz jak doktor.
W gumakach?
No co? To są poletka, poletka na Kortowie, tak samo. Trzymają poletka i chodzą na pole. No dobry rolnik, dobry doktor, profesor to jest i praktykiem, i, i teoretykiem, także gumaki jak najbardziej. Paula, zdasz, życzę Ci powodzenia, kochana moja.
Dzięki.
Ty moje, <laughs> zdana.